Rozśmieszam.
Tę.
I mi się chyba udaje.
Adrenalina. YouTuber ośmieszasz? Mówisz?
No, no.
Grodzki to jest król disco polo.
Nie, to teraz basem, tylko tu, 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 tu.
Jest- Dobra, ja proponuję dać auto.
No kurwa, dawaj auto.
Powaliło cię. Nie, bo padniemy.
Wyjebane!
Padniemy.
To jednak ta adrenalina.
Nie, ja mogę paść.
No i co?
Nie, ale nie dajemy auto, bo to jest...
Ej, auto, o kurwa, jak ja bym miał to już dawno.
No wiesz, że to... No bo dlatego nigdy D nie masz. Już by dwie, trzy osoby zostały i...
No i co? To by był jeden.
Ja chcę na tanca itemy, więc...
Ej, ja biorę na tanca itemy.
Ja biorę na tanca itemy, fakaj się.
Też chcę.
Nie, ja na maga biorę itemy.
No ty bierz na maga, ja tanca zakładam 40.
Nie, Ja też tanca zakładam.
No ale już mam. A ty...
I co wy chcecie tymi tancami narobić, dzieweczki?
Ale ty dopiero będziesz zakładał, ja już mam.
Będziecie mogli pogruchać pala i maga tylko.
No, ja też mam tanca.
Weź tancerz jest zajebiste, jak umiesz grać.
No właśnie, weź, ogarnij dupę pedale.
Właśnie weź spierdalaj.
No właśnie.
No, zobaczymy, zobaczymy. Będziecie mogli tylko pogruchać. Pal was tak zjedzie i maga.
Ej, kurde, ja auto mam, nie? Jolo.
Super.
O kurde, ale farta.
Daj mi energii.
No i z takim bitana, który daje auto, no ja pierdzielę.
Odezwał ten, co pada na Kongu na 5 hitów.
No, no, de- no i dobrze, mam 47 level.
<laughs>
Odezwał się ten, co robi kurna 15 uników, czy tam 30 na walkę.
Mojem.
Taki fart. N- Niecieszany.
27% na unik. La. Nie no, żartuję, nie dałem auta, ale bym chciał dać.
Patrzcie. Y, Jak, jak sobie dobre ogarnę unki od ognia, to Asharda na, na 8-5 ściągnę na dwa hity.
Tak, na dwa hity.
O ile się zakładasz? Jeszcze jak mi dobrze wejdzie tak od ognia, to ku- na dwa hity leci Ashard.
No, a ja maga zakładam, to gówno mi zrobisz.
Ale na 8-5 mi chodzi, idioto.
No na pewno.
Ale nam szybko idzie ten Kong. Nie bierz itemów na tanca, Grodzki.
No. Na pewno muszę wziąć. Na pewno wezmę.
Nie bierz, bo ty maga zakładasz.
No i gówno.
Nie, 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 nie może być.
Ale zawsze się przyda, nie?
No ale mi jest potrzebny, bo ja wbiję za dwa
Nie może być.
No ale mi bardziej potrzebny jest.
dni level. A ja wbiję zaraz level, bo mam 26 już.
Nie, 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 nie może być.
Ja z- Będę zmieniał profa.
Tak.
Grodzki to jest bajkopisarz jednak.
Będzie zmieniał. Dobra, to ja biorę na maga itemy, fakaj się.
Nie, bo ja by- wezmę na tanca.
No to ja biorę te i te, no i co?
To ja, ja biorę na maga, przepraszam cię bardzo.
To umowa jest taka, że ja biorę tanca, ty na maga.
User
Ja ci
Ty sobie bierz na woja.
joined your channel.
zaraz kurwa wyjdę.
Ej, nikt nie wyzwał. Ja wyzwę.
Co bijecie?
40.
8-5.
I 8-5, i 8-5 też zbiliśmy.
Kurwa, jeszcze miałem, że się.
Przed chwilą, serio.
Tak, zesraliście.
No.
To, zapytaj się Monki, jak nie wierzysz.
Nie serio Fidel. No.
Na 8-5.
Zobaczę lotloga, bo nie wierzę.
No.
40 po 5,5 godzina się zrespi.
Ale bez lotloga bili.
Ta, ta, bez lotloga klanowego.
No, odinstalowali tak na szybkości.
Kurwa w czterech. A, i w czterech, no.
No.
Zapomniałem, to takie easy. Ciągnij mi kulę. Ej, Monka.
No. Co jest?
Zaraz jajko. Zaraz ci coś pokażę.
Nie wiem.
Tak. No to film, film Grodzkiego?
Kurwa!
Film Grodzkiego ja widziałem.
Ej, Gdzie to, to jest? Co mówisz?
Film Grodzkiego to ja widziałem.
Nie, coś.
A ta, ach, ta adrenalina.
Piesku. Nie chodzi mi to o to adrenalinę.
To, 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 to jednak ta adrenalina to jest to.
Adra, adrenalina.
To jest adre...
Nie, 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 nie może być.
Popatrz. Ro, rozpierdo... Oj, nie to, nie to, nie to. No to też, ale to nie to.
A, EQ na 8.5 na łowce. No to jednak ta adrenalina.
Kurwa, rozpierdol czy nie rozpierdol?
To jednak adrenalina.
No tak. To jednak ta adrenalina, to jest to.
To jest to, zaraz 127.
Co, co ty masz w drugiej 40...
Fidel, Fidel.
A, y, mo, y, ty.
Fidel.
Y, mogiła, ja to posprzedaję, bo to są rzeczy... Ja depo czyściłem, depo y, ten zrobiłem nowe.
Fidel.
W sensie wyczyściłem, poukładałem itemy broni, broń, broni do broni i t- tam levelowo i tak dalej.
No głuchman.
To co zobaczysz potem, ja teraz logam.
Fidel. Zmieniasz na łowcę?
Mhm.
I robisz i to taki błąd robisz, że normalnie ręce, nogi, mózg na
A...
No.
ścianie. Trzecim magiem poskładam na...
Że co? Tak, kurwa, zesrasz mnie.
Czy magiem poskładasz łowcę? Ty jesteś śmieszny, na 8-5.
No właśnie tak. O ile się zakładasz?
Bo co, bo niby unik nie działa? Człowieku, przecież ja cię kurwa jak szmatę rozwalę.
A zobaczymy, zobaczymy.
No tak jak ja Fidla łowcą jechałem, no kurwa.
Ej, ej, tyle, tyle ile cię, ile cię kulka kosztuje, tyle będziesz, y, będziesz ten many traci, dostawał, stracono many, zniszczono.
A zobaczycie.
Tyle będziesz dostawał straconą, zniszczoną manę. Pod ciebie sobie zapierdolę, wiesz jakie błogo? Kurwa z tym.
A, a, taki, a z takim celem to już nie mówię.
Weź, celo będzie padał jak szmata.
Ojej.
Nie, będzie go rozwalał jak chce.
Zobaczymy. Popatrz kurwa jakie ja mam ten. Jak ja obniżam unik, o 27 obniżam unik, CK mam dużo, jeszcze z umkami człowieku.
No, czekaj, czekaj. Pożyjemy, zobaczymy.
Zobaczymy, kurwa, będę was jechał jak pieski. Nie wiem.
Jeszcze jak, le, jak legę łapie, jak legę łapę z krytyczną złapie, albo no nie, jak
No, ja zrobię mąki.
No zes... Obstrasz się, obstrasz, obstrasz, obstrasz się.
Grodzki, jak Grodzki, albo kurwa czapę z klątwą, co w ogóle będzie lepsze niż, niż ten.
No, no, uważaj.
Podwójna klątwa, no. No patrz, patrz, taki celo.
Uważaj, bo...
Mam więcej od niego SA, zapierdolę mu z podwójnego i jeszcze będę miał turę. Jeszcze kurwa klątwa wejdzie, on już kurwa many nie ma praktycznie.
No, no. Ty też nie masz energii.
Tak, many, many na leka nie zostawię mu.
Ej, a ty?
On mi bije tyle, zbija mi... O kurwa, mam czerwoną kropkę na monitorze, piksel mi się zepsuł. Ja pierdolę! Ej, jeden piksel mi się zepsuł.
Ej, wiesz, że jak ty mu wrzucisz, ty mu wrzucisz tak, normalny strzał, znaczy podwójny i potem jeszcze będziesz miał...
Kurwa, piksel mi się zepsuł, zamknij się na chwilę. Ja przecież... Mm, nie, reklamuję monitor. Naprawdę.
Pokaż, zrób screena.
Kurwa, ty debilu. Ty jebany kurwa debilu.
Ty to masz jednak łeb grodzki. Ta, ach, ta adrena...
Popatrz, zrobiłem.
No i to jednak ta adrenalina.
Patrz, ty lega z 40, kurna lega.
To jednak ta adrenalina.
Le lega, lega, le lega.
Lega!
Ja
Mega.
Nie no,
Ja.
Nie
dobra.
pierdzielę lega.
wierzę.
Nie ma legi.
Popatrz, piksel mi wyskoczył Grodzki.
Zaraz poczekaj, bo ja Konga biję.
Patrz, bo Kong ma 5%. Ach, ta adrenalina.
Ja sobie włączysz nagrywanie.
Patrz, będę miał więcej SA, wypierdolę celowi powiedzmy trzy hity i on już jest 45 many w tył.
On jest...
45 many w tył.
On jest 50% życia w tył.
A ty energii też w tył.
Nie, bo on nie niszczy tyle eny, żeby mi się nie odnawiała. On nie będzie aż tyle eny.
Lega spadnie!
No ku...
No nie spadła.
Ale syf.
Lega, nie!
Ale chujowe loty.
No, no dobra to lega, ale, ale chyba nie z 40.
Ale chujowe loty. Ojej.
Ej, ja teraz z Konga tego 8.5 oddaję wszystkie itemy na pala, możecie sobie łapać i y, łapię na łowcę, także mi odstąpcie.
I chuj.
Muszę mieć pierek, a nie, no naszej łapie, bo naszej lekarze oprawę. Muszę mieć pierek i łapy na, na, na tego, na łowcę. No i naszej. Itemy muszę złapać do końca eventu.
No i uwaga, kto co złapie. Dwa razy błogo spadło z tego 40. Boże, ale lipa.
No.
Popatrz. Ja mam ORkę w razie czego, chociaż łatwo będzie magowi ominąć.
Już był podział?
Ale patrz, patrz.
Weź, ja nie mogę nic zawsze.
Wiesz o co Segachu chodzi? Bo ja mam ORkę, a on nie będzie miał many na kulkę i mi nie ominie tej ORki.
No.
A CBK nie ma.
A był już podział?
No.
Patrz, pomyśl sobie. Mam trzy tury na początku przed celem, bo mam w pizdę więcej SA. Zapierdolę mu jeszcze klątwę po drodze, to dochodzą kurwa kolejne dwie albo trzy tury, no bo ja liczę trzy z podwójnym strzałem.
Ja pierdzielę. Znowu
Kto wrzucił na
Kurwa,
duży.
lotlok?
celo 50%, nie?
Aha.
Fidel filozof.
Kurwa ten, Elretos debil. Elretos debil ma lotloga.
Uwaga, kończymy filmik na YouTube'a. Pożegnajcie się.
O kurwa, jebać Elretosa, mój łowca będzie rozpierdalał każdego i subskrybować, subskrybować Żelusia.
Elo. No chyba nie, elo, siemano.
No, mordki.
Segachu zsiepałem.
Dobra, trzymajcie się mordki. Kończę filmik. Cześć.